Kurczak pieczony na płasko, cały pięknie się rumieni i przechodzi smakiem czosnku i przypraw.
Pokażę Wam dość nietypową metodę na przygotowanie kurczaka pieczonego w całości. Będzie to kurczak pieczony na płasko. Właśnie takie przygotowanie mięsa sprawi, że kurczak szybciej się upiecze, będzie równomiernie zarumieniony. No a oprócz tego wszystkie składniki marynaty szybciej w niego wnikną, także moim zdaniem jest to sposób na bardzo smacznego kurczaka pieczonego. No i cóż musimy zrobić? Żeby on był na płasko, no to musimy go spłaszczyć, a to wymaga pewnego zabiegu, czyli muszę wyciąć nożem tę część, czyli kręgosłup. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić sprawnie. No cóż, przystępujemy do dzieła. Ja to robię nożem, natomiast można użyć również nożyczek kuchennych. Tak jak widzicie, skoro wycinam kręgosłup, no to oczywiście kurczak położony jest piersiami do dołu. No i to nie jest trudne, zobaczcie. Dobrym nożem idzie to zrobić w miarę sprawnie. Tutaj ta ostatnia część może wymagała odrobiny większego nacisku, natomiast mam tak naprawdę wycięty cały kręgosłup. No i też kawałek szyjki. To odstawiam, tego oczywiście nie wyrzucam, no to jest kawałek kurczaka, którego można na przykład wykorzystać do przygotowania wywaru. Więc odkładam, będzie z tego jakaś zupa, oczywiście nie tylko z tego, coś tam jeszcze dołożę, ale to również posłuży do przygotowania jakiegoś bulionu. No i teraz zobaczcie, tak wygląda kurczak już wstępnie przygotowany. Teraz go odwrócę. No i właśnie należy go rozpłaszczyć, o tak, dociskając dłońmi. No i w zasadzie mięso mam już przygotowane. Teraz zabiorę się za przyszykowanie składników marynaty. Dokładnie tak wygląda spłaszczony kurczak. Kurczaka mogę przełożyć już do brytwany, no i od razu go posolę. Niech sól wnika już do mięsa, niech on już się marynuje, potem przygotuję pozostałe składniki, natomiast dobrze właśnie posolić kurczaka szybciej. Chodzi oczywiście o czas. Sól potrzebuje go trochę, żeby wniknąć do mięsa, także odwracam na drugą stronę. No i zobaczcie, właśnie to jest ten efekt, że mogę kurczaka doprawić również tutaj jakby od wewnątrz, dzięki temu, że został rozpłaszczony. Jeszcze troszkę soli. Może się wydawać, że tej soli używam sporo, no ale ona jakby jest teraz tylko powierzchniowa, a przecież wniknie do mięsa No i ta ilość jest moim zdaniem odpowiednia. Łącznie no taką pełną łyżeczkę, jeżeli chodzi o doprawienie mięsa. Myślę, że to będzie ok. Nacieram go dłońmi z jednej strony, z drugiej strony. Dokładnie masuję. No i on teraz idzie w odstawkę, a ja zajmę się przygotowaniem czosnku.
Około 8 ząbków czosnku najpierw obieram, potem siekam, solę i rozcieram na pastę właśnie w taki sposób.
Czosnek przełożę do kurczaka, trochę z tej strony, trochę tutaj, trochę z drugiej strony. No i sięgnę po pozostałe przyprawy. Jest to papryka mielona słodka, w moim przypadku papryka wędzona, może być też zwykła, natomiast no, wędzona jest oczywiście dużo bardziej aromatyczna, także tutaj no, myślę, że jedna czubata łyżeczka. Kurkuma. Kurkuma, która jakoś mocno nie zmienia smaku, w zasadzie prawie w ogóle na niego nie wpływa, natomiast bardzo ładnie zabarwi kurczaka na taki właśnie głęboki, żółciutki kolor. No i troszkę ziół. Ja używam mieszanki prowansalskiej, natomiast możecie użyć oczywiście każdej innej mieszanki ziołowej, bądź też jednego ulubionego swojego zioła. Ostatnim składnikiem marynaty będzie masło. Oczywiście zapomniałbym, musi tutaj być również jakaś pikantność, także dużo świeżo mielonego czarnego pieprzu. Dzisiaj wyjątkowo podczas pracy w kuchni użyję takich właśnie silikonowych rękawiczek, a to ze względu na użycie kurkumy jako jednej z przypraw. No to jest na tyle silny barwnik, że podczas mieszania tego za chwilę po prostu ona, gdy wniknie pod paznokcie gdzieś tutaj w skórę, to potem bardzo trudno pozbyć się tego żółtego koloru rąk. Także jeśli używacie kurkumy i zamierzacie nacierać mięso dłońmi, a to jest konieczne w tym wypadku, no to dobrze jest zaopatrzyć się w takie właśnie jednorazowe rękawiczki. Poleję teraz kurczaka roztopionym masłem, staram się to zrobić w miarę równomiernie. No i teraz już wielkie nacieranie masła. Była mniej więcej jedna duża łyżka. Ono było rozgrzane, natomiast tutaj w kontakcie z tym ciągle zimnym jeszcze mięsem od razu się schłodziło. No i cóż, no teraz po prostu muszę to bardzo dokładnie natrzeć całego kurczaka z obu stron, tak żeby te wszystkie smaki z przypraw podocierały we wszystkie zakamarki. Tak przygotowany kurczak, dokładnie natarty wszystkimi składnikami marynaty, trafia teraz do lodówki. Ja dam mu dzisiaj tylko i wyłącznie godzinę, ze względu właśnie na to, że Ten przepis przygotowuję i jednocześnie nagrywam dla Was film. Natomiast gdybym robił go normalnie, no to trafiłby do lodówki już dzień wcześniej przed pieczeniem, tak żeby spędził w niej nawet około 10 godzin. Natomiast właśnie takie absolutne minimum to jest godzinka w lodówce, także odstawiam go, no i wracam do Was już za chwilę. Minęła godzinka, kurczak zdążył się już jako tako zamarynować. Przed wrzuceniem do piekarnika dołożę tutaj jeszcze dwie pokrojone w cząstki cebule. One także wpłyną fajnie na smak. Albo nie, słuchajcie, troszkę ulepszymy ten przepis. Cebulę pokroję w takie właśnie krążki i położę je pod kurczakiem. Dzięki temu myślę, że on nie przywrze, tak łatwo się nie zacznie przypalać. No a oczywiście cebula, gdy będzie pod nim, również odda swój smak, także myślę, że to fajnie wyjdzie. A więc właśnie tak, krążki cebuli pod kurczaka. A już za momencik wrzucę to do piekarnika. Piekarnik, z tego co słyszę, jest już nagrzany. Temperatura 190 stopni. No i myślę, że godzina 20 minut. Wtedy go sprawdzę. Kurczak powinien być pięknie zarumieniony. Jeśli taki będzie, no to jeszcze go nakłujemy, <laughs> zobaczymy, czy jest mięciutki. Powinien być gotowy. Godzina 20 minut, temperatura 190 stopni. Jeszcze jedna bardzo istotna uwaga. Kurczaka zaczynam piec od tej strony, natomiast po około 30-35 minutach przewrócę go na drugą stronę, no i on już zostanie do końca właśnie w tej pozycji w piekarniku, aby się pięknie zrumienił właśnie od strony skóry. Także na razie tak, potem przekładka, no i rumienienie tak, żeby to łącznie zajęło mniej więcej właśnie godzinę 20. No a tak wygląda kurczak po spędzeniu pół godziny w piekarniku. Pięknie już pachnie, jeszcze nie jest zarumieniony. No teraz skomplikowana operacja, bo muszę go przewrócić na drugą stronę. No i bardzo nie chciałbym go rozwalić, więc robię to delikatnie. Posługuję się łopatką i szczypcami. O, widzicie, cebula zadziałała, bo kurczak nie przywarł do dna, także powinno to pójść w miarę sprawnie, no ale muszę się do tego zabrać od odpowiedniej strony. Ja myślę, że tak. No i coś takiego i to chyba wyjdzie. Dobra, dobra, jestem na dobrej drodze. Tak jest, pięknie się udało go odwrócić. Nie jest to wcale takie trudne. Taki bladzioch, póki co jeszcze taki bladzioch z tego naszego kurczaka, ale wszystko zmieni kolejna godzina. Jeszcze przed ponownym włożeniem do pieca ja troszkę posmaruję go tłuszczykiem, który Tutaj pojawił się już na dnie brytwanki. Minęła dokładnie godzina i 20 minut od chwili rozpoczęcia pieczenia. No i zobaczcie tylko, jak wspaniale rumiany i apetyczny jest ten kurczak. Szkoda, że nie mogę Wam opisać zapachów, które dzisiaj unoszą się w mojej kuchni, bo no po prostu pachnie tak, że wszyscy robią się od razu głodni. Tak właśnie prezentuje się kurczak pieczony na płasko. No a już za chwilkę powiem Wam, jak on smakuje. Ta nóżka będzie moja, więc już teraz odkroję sobie kawałek. Spójrzcie tylko, jaki on jest mięciutki. Mięciutki i założę się, że również soczysty, wręcz mięso odpada samo od kości. Właśnie taki miał być. Próbuję go nabrać, ach, żeby Wam pokazać jeszcze to mięso w przekroju. No i próbujemy. Ten kurczak naprawdę rozpływa się w ustach. Wyjątkowo dobrze przeszedł wszystkimi przyprawami. Wspaniały sposób na to, żeby przygotować kurczaka pieczonego, to zrobienie go właśnie na płasko. Polecam Wam ten przepis. Zajrzyjcie do opisu tego filmu. Tam jak zawsze znajdziecie dokładną listę składników, a gdy już tam będziecie, zachęcam do polubienia i obserwowania.